On the hunt with my niggas drinking oh. Up, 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 up at the liquor store, get your neck, then we hit it for the end. Fucking, fucking on the hunt with my niggas drinking oh. Up, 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 up at the liquor store, get your neck, then we hit it for the end.
I'm tryna fuck something right now. She tryna fuck something right now. I'm, I'm tryna fuck something right now. She tryna fuck something right.
Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam Golfa G T I Clubsport ósmej generacji. Jest to, można powiedzieć, lepsza, ulepszona wersja zwykłego G T I. Zapraszam Was. Jeżeli chodzi o prezentowany egzemplarz, tak jak wcześniej wspomniałem, jest to Clubsport. Jest to trochę właśnie ulepszona wersja zwykłego G T I, gdzie przykładowo zwykłe G T I ma dwieście czterdzieści pięć, tu mamy trzysta koni, czterysta niuta. Rozpędzenie się do setki zajmuje pięć przecinek sześć dziesiątych sekundy. Jeżeli chodzi o prędkość maksymalną dwieście pięćdziesiąt, lecz już jesteśmy w stanie powiedzieć, że ten samochód <laughs> jest w stanie pojechać więcej. E, siedmiobiegowy automat D S G, bajka. E, jeżeli chodzi o różnicę względem zwykłego G T I, jest, e, inny zderzak z przodu, trochę inny zderzak z tyłu, inne końcówki wydechów oraz, e, mamy też tutaj taką spoiler dachowy lotkę po prostu, który jest, y, tutaj. Jeżeli chodzi o tył, sam samochód wygląda troszeczkę jak Hyundai i trzydzieści N, przynajmniej, y, w moim mniemaniu trochę tak przypomina ten tył, y, tego Hyundai'a. Lecz jeżeli chodzi o podobieństwo do koreańskiego rywala, jeżeli mogę to tak określić, jest jeszcze więcej tego podobieństwa w środku, co zaprezentuję Wam za chwilę. Pokażemy, pokażemy teraz ten piecyk, że tak powiem. No w sumie mamy tutaj tylko dwa litry, dlatego piecyk. Tak jak wcześniej wspomniałem, trzysta koni, czterysta niuta. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek tutaj wrażenia z jazdy, jest naprawdę super. E, mamy tutaj napęd tylko na przód, w R C mamy four motion, e, lecz tutaj jeżeli chodzi o wersję właśnie tego Club Sporta, e, mamy też dołożony jakiś tam system, e, usprawniania nam, e, jazdy w zakrętach, że ten samochód jest bardziej taki, odczucia z jazdy są takie bardziej neutralne, takie dynamiczne, także jest naprawdę bajka. Jesteśmy w stanie też to stwierdzić, że naprawdę, naprawdę, jeżeli chodzi o prowadzenie się, jest naprawdę super.
Okej, przechodząc do środka. E, tutaj podobieństwa co do Hyundai trzydzieści czy tam jakieś Kii nadal są e, bardzo zauważalne, bynajmniej według mnie. Bardziej, najbardziej chodzi mi o tutaj te dwa wyświetlacze, e, tutaj ten panel od świateł. Naprawdę, moim skromnym zdaniem wygląda to jak z jakiejś Kii. Mm, jakoś nie bardzo mi się to podoba, powiem szczerze, zwłaszcza że mamy tutaj wokół tych e, zegarów mnóstwo piano black, który zaraz się porysze, jak w każdym samochodzie. E, bardzo głupie e, sterowanie dotykiem. Tutaj, e, jeżeli chodzi o temperaturę nawiewu, o głośność, no i włączenie też tego panelu. Mm, jest to bardzo nieintuicyjne, bo ponieważ czasami jeżeli chcemy coś nakliknąć po prostu na ekranie, to przez przypadek możemy zaczepić o te właśnie e, przyciski i wtedy robi się e, bałagan po prostu. E, tak samo jest, jeżeli chodzi o kierownicę. Kierownica sama w sobie moim zdaniem jest naprawdę ładna, ale jest w niej za dużo przycisków. Do, chyba na, jed-, na jednej stronie mamy tutaj chyba z osiem albo dziewięć e, różnych opcji do e, wykonania i jest to za dużo po prostu. Moim zdaniem jest to przekombinowane. Jeżeli chodzi o ten wyświetlacz, gdzie mamy e, tutaj obrotomierz, prędkościomierz, mamy tutaj też wskaźnik, możemy sobie tutaj taki wskaźnik ustawić po prostu, gdzie mierzy nam e, przeciążenia. E, możemy sobie ustawić również wskaźnik temperatury oleju e, oraz temperatury e, skrzyni biegów. Jest to ciekawe dosyć, bo ponieważ tak jak jeździliśmy tutaj troszeczkę, tak naginaliśmy powiedzmy zasady ruchu drogowego, no to <laughs> e, jeżeli chodzi o temperaturę oleju w silniku, pokazywało nawet nam sto siedem stopni, także jest to dosyć ciekawe, że możemy sobie takie coś po prostu sprawdzić, widzimy to, e, także jest to naprawdę fajne. Jeżeli chodzi o ten wyświetlacz drugi, no to oczywiście mamy dużo, dużo więcej możliwości od wyłączenia start-stopu, który jest w ogóle moim zdaniem niepotrzebny w tym samochodzie. E, mamy również możliwość... Zawiesił się chyba. O, jest ok. <laughs> e, Odnośnie świateł, wszystkiego możemy tutaj, tutaj w hamulcach, tak jak sprawdzamy, możemy wyłączyć system e, kontroli. Możemy też w ogólnym menu ustawić ambient, e, całe e, dźwięk. Jeżeli chodzi o ustawienia dźwięku, mamy tutaj nagłośnienie Harman Kardon, e, także naprawdę, naprawdę spoko gra. E, tak jak też wcześniej wspomniałem, tutaj e, te przyciski no, są tak straszne, po prostu one są na dotyk i naprawdę jeżeli tutaj próbujemy coś kliknąć, przez przypadek możemy sobie zmienić po prostu audio, o właśnie, głośność audia, czy też temperaturę i to robi nam po prostu bałagan. Jest to strasznie nieintuicyjne, bo musimy cały czas patrzeć na to, nie skupiamy się na drodze, tylko patrzymy na ten cholerny wyświetlacz i próbujemy ustawić temperaturę, jaką ma nam wiać po, e, Po wszystkim, no. <laughs> Kolejna rzecz to fotele. E, są to kubełki, wiadomo. E, nie są to klasyczne takie typowe dla G T I kraty, tylko jakieś takie... No są bez wyrazu moim zdaniem. Jednak G T I to G T I powinien mieć tę kratę, bo inaczej to nie wygląda tak trochę jak G T I. Wyglądają trochę jak jakieś kurcze fotele z Temu czy coś czegoś podobnego. Tak samo jeżeli chodzi o tą dźwigienkę, bo nie nazwę tego dźwignią, bo to jest dźwigienka, taki pstryczek elektryczek, kurde. Taki pipi pupu, kurde. No, także no jest to trochę takie słabe moim zdaniem. No, nie czuć tutaj takiej magii hot hatcha po prostu z tym czymś. Jeżeli chodzi o miejsce, o właśnie, miejsce z tyłu. Jest tutaj mało miejsca, po prostu mało miejsca. Fotel jest teraz ustawiony na tak na dobrą sprawę moją e, pozycję za kierownicą. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć około, także no tutaj wsiadając, wyższa ode mnie osoba no miałaby już problem z kolanami tutaj. E, mam oczywiście elegancki podłokietnik z cup holderami, e, osobny panel do nawiewów z tyłu. Także e, jeżeli chodzi o wyposażenie, jest ok, jak najbardziej. Tu mamy jakieś kurcze małe takie e, miejsca na jakieś takie drobne rzeczy, które w-, sobie wrzucimy do samochodu, tutaj takie większe. Jest ok, jeżeli chodzi o taką praktyczność schowków i tak dalej, jest naprawdę spoko, ale jeżeli chodzi o samo miejsce, mimo że to jest pięciodrzwiowy samochód, no to jest dosyć tak, e, słabo z tym miejscem. E, jeszcze z takich rzeczy, które są dosyć ciekawe, no to mamy aż cztery <laughs> miejsca na ładowarki, e, w sensie na kable do ładowania, cztery, e, dwa z przodu, e, dwa z tyłu tutaj, pod tym panelem od klimy, e, oraz ładowarkę indukcyjną pod takim śmiesznym schoweczkiem. Jest to całkiem ciekawe, bo po prostu otwieramy sobie tą klapkę, wkładamy telefon, zamykamy i po prostu nic na tym telefonie nam nie wyląduje, po prostu na tej półeczce, jeżeli coś mamy jeszcze, to sobie kładziemy i telefon jest, można powiedzieć, że chroniony przed tym, żeby coś na niego spadło albo żeby obrysało ekran. Także to jest bardzo, bardzo fajna rzecz. Przechodząc do tyłu. Tak jeszcze przed tym jak, e, spojrzymy na bagażnik, to tak jak wcześniej wspomniałem, podobny do i trzydzieści N, moim skromnym zdaniem. E, jeżeli chodzi o Club Sporta, to też inne, e, inne, większe troszeczkę wydechy. Co prawda one tak na początku się wydają takie wielkie, a zaś potem widać nawet tam dalej, że jest to taka maluśka rurka. Ale w każdym razie są prawdziwe, nie żadne fejkowe, takie plastikowe z dyfuzorem, tak jak w większości aktualnych samochodów. E, jeżeli chodzi o bagażnik.
Nie jest on pokaźny. trzysta siedemdziesiąt cztery litry pojemności, e, przy rozłożonej tylnej kanapie. E, jeżeli ją złożymy, mamy tysiąc dwieście trzydzieści litrów, e, pojemności. Raczej nie jest to samochód, którym będziemy wozić buraki w workach, ale no tak czy tak ten bagażnik jest wręcz, bym powiedział, że trochę taki żałosny. Jeżeli chodzi o hamulce, no jednak tą trzystukonną bestię jakoś trzeba za-, zatrzymać. Przecież szybko przyspiesza, to i trzeba szybko shamować. Mamy tutaj bardzo, bardzo duże tarcze. W standardowym Golfie mają one trzysta czterdzieści milimetrów. Tutaj trzysta sześćdziesiąt, około trzysta sześćdziesiąt milimetrów tarcze. Są lujskie strasznie. No ale przez to ten samochód no, hamuje dosłownie w miejscu. Tutaj w sumie wczoraj się o tym przekonałem, jak sarna mi wyleciała. <laughs> Jeżeli chodzi o ceny, e, Clubsporta, wahają się one, jeżeli chodzi o używane egzemplarze, od stu trzydziestu do stu osiemdziesięciu tysięcy, wiadomo, w zależności od roku produkcji czy też przebiegu, także jest to całkiem dobra, można powiedzieć, cena, jeżeli chodzi o, e, tego typu samochody. Jeżeli chodzi o jazdę tym Golfem, tak jak wcześniej wspomniałem, Clubsport różni się paroma rzeczami, no jest oczywiście mocniejszy, jest o dziesięć milimetrów niższe od, e, zwykłego G T I. <clears throat> Ma założoną elektroniczną szperę przedniej osi, e, co też sprawia, że no ten samochód, tak jak wcześniej też wspominałem, prowadzi się naprawdę super, jest tak s-, bardzo neutralny, jest taki statyczny ten samochód. Prowadzenie go to czysta przyjemność. Ogólnie no to jest jeden, mo-, mogę powiedzieć, że to jest jeden z tych jeszcze prawdziwych hot hatchy. E, jeszcze jakby to był manual, to by w ogóle to było coś pięknego, jeżeli chodzi o ten samochód. E, mamy tutaj D S G, które jest naprawdę szybkie, czasami łapie lagi, ale no to jest, mi się wydaje, że już też, e, normą, że czasami taki automat załapie laga, nieważne czy to D S G, czy jakiś inny. To jest piękne, bo możemy, tak, zacznijmy od początku. Jeremy Clarkson w swoim jednym z felietonów powiedział, e, napisał, że Golf G T I to jest idealny samochód, po prostu idealny samochód. Jest to samochód, którym na spokojnie, tak jak teraz aktualnie jadę sobie po ulicach, e, Mosiny, e, bardzo, bardzo jest cichutko, elegancko, jedziemy sobie, mogę ze spokojem z wami porozmawiać, nie podnosząc głosu, że tutaj jest jakiś nie wiadomo jaki wydech i tak dalej, ale jest to też samochód, który Robi taką robotę, jeżeli chodzi o przyspieszenie, jeżeli chodzi o walory jezdne. E, po prostu możemy nim jechać na zakupy, na tor, wszędzie. Zrobi wrażenie z zewnątrz, swoimi innowacjami też robi wrażenie, jeżeli tutaj zagłębimy temat. I tak jak mówię, no mamy tutaj trzysta koni, czterysta niuta i naprawdę jeżeli go wbijemy w tryb sport, a nawet jeżeli jesteśmy na komforcie czy cokolwiek, to naprawdę to przyspieszenie, co zaraz wam zaprezentuję, jak znajdzie się troszeczkę wolnego miejsca, po prostu wbijacie w fotel i od razu no banan na ryju jest murowany, naprawdę. Teraz wyhaczyłem odpowiednią małą przestrzeń do tego, żeby wam pokazać to przyspieszenie. Jedziemy sobie spokojnie w trybie automatycznym, wrzucimy sobie skrzynię na S i jedziemy. Kurwa mać. Jest naprawdę, naprawdę <laughs> super. Wbicie się go na obroty, no po prostu brak słów, naprawdę ten samochód daje taki fun, że to się nie dzieje, a też jeżeli sobie pomyślimy, jak ten samochód jest właśnie uniwersalny, to tym bardziej to wszystko potęguje to, że mamy przeświadczenie tego, że mamy naprawdę super samochód. Super zajebisty samochód na co dzień. I nie tylko na co dzień, tylko na tor, czy na inne tutaj wydarzenia też. To jest przepiękne. Po prostu to jest super. Możemy sobie również wejść w tryb manualny. Oczywiście mamy tutaj łopatki i one są takie malutkie, nie widać ich w ogóle z tej kierownicy w ogóle. No praktycznie ich nie widać. Są dosłownie na jeden taki cyknięcie paluszka. Więc no, zademonstrujmy, jak to idzie. Nie no, to jest piękne, naprawdę. Teraz akurat jadę taką prostą drogą, więc tego nie pokażę wam, jak on się trzyma w zakrętach, ale to jest coś pięknego. Postaram się tutaj za chwilę zjechać na jakąś dróżkę, gdzie można by było jakąś tutaj serpentynę znaleźć, ale naprawdę jeżeli chodzi o trzymanie i tak dalej, no jest naprawdę, naprawdę spoko. E, jazda dynamiczna. Naprawdę jeszcze w tym trybie, naprawdę ten samochód daje mega, mega frajdę. Jadąc normalnie w trybie zwykłym, tak na dobrą sprawę jest oczywiście troszkę cichszy. E, możemy jechać sobie na spokojnie. High life, kurde, i jedziesz sobie. I w ogóle zapominasz, że siedzisz w G T I. A po chwili stwierdzimy, o, trzeba wyjebać jakiegoś frajera, który jeździ zwykłym Golfem. I robimy cyk na S-kę, bądź też zmieniamy sobie w tryb manualny i lecimy. No teraz nie lecę, bo się <laughs> zaświeciło czerwone światło. O, ale to teraz pokażę wam mniej więcej przyspieszenie tego samochodu, które jest naprawdę, naprawdę porządne.
Leci, lecimy. Gubi trakcję nadal. Lecimy. Naprawdę ten samochód daje taką frajdę. I do hamowania, o kurwa. <laughs> Dobrze, że są tutaj większe te hamulce. <laughs> Naprawdę, nie mogę. Zajebisty samochód, naprawdę. O. Zbliżamy się do odpowiedniego momentu. Non stop traci <laughs> przyczepność ten. O kurwa, to było grube, kurwa. Jebany cwel w Citroenie, kurwa. To by było na tyle, jeżeli chodzi o jazdę tym wspaniałym pojazdem. Ma swoje wady, większość zalet, jeżeli chodzi o sam fun, no to jest to jeden z ostatnich takich hot hatchy, także polecam. Nic tylko brać, jechać, co właśnie teraz uczynię.
No dalej jedź już, kurwa, jedź. Się utnie.
Usuń tę jazdę, wypierdalaj mi stąd.
Nie zmieściłem się w drzwiach, sorry.